Agnieszka Frączek. Po co pada deszcz? Gadał kiedyś z deszczem szpak. Deszczu! Ptak go pytał tak. Po co kapiesz kapu kap? Czemu chlapiesz chlapu chlap? W jakim celu ciągle padasz? Długo deszcz nie odpowiadał. Wreszcie... Chlupnął od niechcenia. Ptaku, padam ze zmęczenia. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.